Szczęść Boże, dzień dobry kochani. Dzisiejsza niedziela w Kościele w Polsce przeżywana jest jako niedziela biblijna. My zachęcamy, aby nadać jej taki tytuł: Zaprzyjaźnić się ze Słowem. I w tę niedzielę proponujemy Wam wspólne spotkanie nad Pismem Świętym, nad Słowem Bożym. Być może przez ostatnie niedzielę, kiedy pozostawaliśmy w naszych domach, mieliście już taką okazję, żeby spotykać się może wspólnie na oglądaniu mszy świętej, transmisji. Być może także podejmowaliście właśnie wspólne spotkania z Pismem Świętym, nad Słowem Bożym. Jeżeli jeszcze nie, to bardzo gorąco zachęcamy, żeby taką małą liturgię domową przeżyć sobie w swoim domu właśnie w związku z Pismem Świętym, w związku ze Słowem. Dzisiaj Kościół w Ewangelii czyta tę przepiękną Ewangelię, kiedy Jezus przyłącza się do uczniów, którzy są na drodze do Emaus, którzy jakby uciekają z Jerozolimy, w której został ukrzyżowany Jezus. Przyłącza się, pyta ich o ich serca, o to, co przeżywają, jak się czują, dlaczego są smutni. I wierzę w to głęboko, że to są ważne rzeczy, o których Bóg też chce z tobą rozmawiać, o twoich uczuciach. A później wyjaśnia im, co w Piśmie Świętym odnosi się do Niego, przybliża im znaczenie słowa. Zachęcam Cię do tego, żeby każdego dnia sięgać po słowo, aby też Pan Jezus mógł Ci przybliżać znaczenie tego słowa. A jak zrobić z liturgią domową? Oczywiście każdy może to zrobić tak, jak mu podpowiada serce, jakie ma warunki też w swoim domu, jak liczna jest jego rodzina, czy mieszka sam, jak członkowie rodziny do tego podchodzą. Tutaj będzie tylko kilka podpowiedzi. Zachęcamy do tego, żeby to spotkanie ze Słowem było uroczyste, żebyśmy byli też inaczej ubrani, tak jakbyśmy może szli do kościoła, żeby przygotować sobie jakieś miejsce. Ja tu mam takie miejsce, na którym każdego dnia zapalam świecę i czytam sobie e, Słowo Boże i rozważam. Można mieć inne miejsce, jakiś stół. E, ważne, żeby ono było wyróżnione. Można je też przygotować szczególnie, specjalnie na tę okoliczność na stole postawić świecę, Pismo Święte e, położyć i takie miejsce sobie przygotować. Pierwszy etap zawsze to jest czytanie Słowa. A zanim je zaczniemy czytać, dobrze będzie krótko się pomodlić, poprosić Ducha Świętego jakąś znaną modlitwą, którą można znaleźć w modlitewniku albo swoimi słowami o światło, o to, żeby to On prowadził mnie właśnie w tym czytaniu. Później przeczytać. Jeżeli jesteśmy sami w domu, możemy oczywiście zrobić to sami, indywidualnie. Jeżeli jesteśmy z rodziną, można poprosić kogoś, jakieś jedno z dzieci na przykład, albo może ojca rodziny, rozdzielić jakoś tę funkcję. Ktoś inny zapala świecę, ktoś czyta na głos to słowo.
Drugim krokiem jest rozważanie. I znowu, jeżeli jesteśmy sami, możemy sięgnąć sobie do różnych pomocy, jeżeli mamy jakiś komentarz. W aplikacjach biblijnych, które są dostępne na urządzenia mobilne, często mamy również dostępne komentarze. W niektórych wydaniach Pisma Świętego, na przykład tym, który jest tutaj, edycji Świętego Pawła, również jest komentarz, który pozwala lepiej zrozumieć to, co jest napisane. Ważne, żeby się nie prześlizgnąć po tym słowie jako po czymś, co wiele razy słyszeliśmy, tylko faktycznie zadawać pytania. Co to znaczy? Czemu to słowo tu jest użyte? Jeżeli nie mamy żadnych komentarzy, żadnych pomocy przy sobie, można też użyć swojej wyobraźni i spróbować wyobrazić sobie tę scenę, jak ona mogła wyglądać. Być mo- można też spróbować utożsamić się z którąś z postaci, które występują. Do której postaci mi jest bliżej. Na przykład, jeżeli weźmiemy tę Ewangelię niedzielną o uczniach idących do Emaus, to można zapytać siebie, co oni mogli czuć, idąc z Jerozolimy. Jak ja się czuję teraz? Czy moje uczucia są podobne do tych, które oni przeżywają? Gdyby do mnie przyłączył się teraz nieznajomy, tak jak Jezus do uczniów, to zapytał mnie, o czym rozmawiacie? To o czym myśmy rozmawiali w naszym domu godzinę temu? Co byśmy mu powiedzieli? Odnieść to w jakiś sposób do, do siebie. Można też zapytać, które ze słów porusza mnie w jakiś sposób, że coś we mnie się poruszyło. I to rozważanie może przebiegać w moim pokoju, w zaciszu, kiedy, jeżeli mieszkam sam, a możemy tym rozważaniem podzielić się, rozmawiając w gronie rodzinnym. O czym rozmawialiśmy na przykład godzinę temu, odnosząc się do tej Ewangelii? Które z tych zdań porusza Ciebie bardziej? Jeżeli mamy małe dzieci, możemy zachęcić je, żeby zilustrowały, narysowały jakiś fragment, na przykład uczniów idących, albo Jezusa, który się przyłącza, albo Jezusa, który zasiada z nimi już do stołu i łamie z nimi chleb. Mogą wykonać takie, takie, takie rysunki. I trzeci etap to jest modlitwa, rozmowa z Bogiem. Jeżeli jesteśmy sami, możemy zakończyć to nasze rozważanie indywidualne krótką modlitwą. Jeżeli jesteśmy wspólnie w rodzinie, to po tym, po tej naszej rozmowie, po tym, po tym dzieleniu się, po tym rozważaniu, po narysowaniu przez dzieci tych, tych rysunków, możemy, możemy wspólnie krótko się pomodlić. Można też wymyślić jakieś wspólne, wspólne aktywności związane z konkretnym, z konkretnym fragmentem Ewangelii, jakąś zabawę też, jakąś grę, jeśli, jeśli jesteśmy z dziećmi. Tu już jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, dużo pomysłów. Zachęcam do tego, żeby tę niedzielę biblijną przeżyć liturgię domową ze Słowem Bożym. Może to też być dobry pomysł, żeby w każdą niedzielę, krótko, to nie musi być wiele czasu, ale kilkanaście minut spędzić razem ze sobą i spędzić ze Słowem Bożym.
Bóg chce mówić do ciebie i wtedy, kiedy wspólnota, zauważcie, pochyla się nad Słowem, czy w Emaus, czy w innym miejscu, w wieczerniku, Jezus staje się obecny. Jezus będzie błogosławił przez swoje Słowo Twojej rodzinie.